No i pokazałem, jak jest już, jak wtryskiwacz jest wsadzony już w swoje gniazdo w głowicy. Ustawiłem aparat, oczywiście muszę znowu przeshiftować się na swoje stanowisko, trochę się spociłem przy tym. Ostatni rzut oka, czy wszystko jest tak jak trzeba. No i zaczniemy powoli skręcać. No oczywiście trzeba rękawice ubrać, bo silnik jest jeszcze gorący. No wiadomo, że silnik jest cały czas grzany, nie może on być zimny. <clears throat> Chociaż stoimy, ale jest podgrzewany. Także no, przetrzemy dociskowy. O, widzimy tutaj jeszcze, teraz już jest czyste, to tutaj lepiej już teraz widać, która płaszczyzna dociska wtryskiwacz. A tulejki. A tulejki te są w tym celu stosowane, żeby było po prostu wygodniej, nie? Żeby było troszeczkę wyżej i nakrętka. Po prostu nie trzeba by było tyle nakręcać nakrętki na gwint. No ale tak konstruktor przewidział i to ja nic tu nie będę zmieniał. Ale teraz kluczem, ale tak szczuciem dokręcimy tylko. Oczywiście dokręcamy po przekątnej, żeby nie przekosić nic. Choć tam się nic nie powinno zmienić, no bo jest dopasowany, ale... A dokręcamy dlatego tak, żeby po prostu nie przedobrzyć, bo nie będziemy mogli włączyć, to znaczy wkręcić przewodu wysokiego ciśnienia łączącego wtryskiwacz, który idzie przez głowicę. Bo nie trafimy na ten otwór i ten gwint, bo za mocno go dociśniemy. Na razie to tylko szczuciem, a dopiero później kluczem dynamometrycznym. Ja tu nie będę dokręcał kluczem dynamometrycznym, tylko pokażę, że to się dokręca na moment. Że o, tutaj mam klucz dynamometryczny i dokręcamy z siłą o momencie 125 plus minus 10 Newtonometra.
To tylko zademonstruję, ale nie, ja nie będę dokręcał, dlatego że nie możemy go dokręcić mocno, bo najpierw musimy właśnie, tak jak mówiłem, wkręcić w niego przewód wysokiego ciśnienia, który idzie przez głowicę. To tylko ja tutaj podemonstruję, bo tą czynność się robi na samym końcu. No i już ja tam załapałem ten przewód wysokiego ciśnienia idący do wtryskiwacza, wziąłem klucz dynamometryczny. Musiałem zmienić troszeczkę ustawienia, bo tutaj dokręcamy z siłą o momencie 160 plus minus 10 barów newtonometra. I tu już trochę większy klucz wziąłem, dynamometryczny, zmieniłem ustawienia, no i kręcę. Jest trochę kręcenia, bo to jest długi gwint. No wiadomo, że to jest ciśnienie w tych przewodach, jak już wspominałem, to jest 600 barów. To musi być dokładnie skręcone, no bo jeżeli by coś było nieszczelne, no to dostać takim ciśnieniem to jest bardzo niebezpieczne. No i o, już teraz będziemy teraz słuchali. Pyknie nam kluczyk, to znaczy jesteśmy już zadowoleni, bo o, jeszcze chyba nie jest, już teraz pyknął, tak, jesteśmy, możemy odstawić. Teraz dokręcimy przewód, który łączy właśnie ten krótki przewód wysokiego ciśnienia, który wkręcaliśmy wtryskiwacz poprzez głowicę. Tutaj jest łączący pompą, z pompą i tu co kręcę tą nakrętkę, to ją dokręcamy siłą o momencie 180 plus minus 10, a tu od strony pompy znowuż nakrętkę tutaj dokręcamy siłą o momencie 265 plus minus 10 newtonometra. O, tam 180, tamtą było 265. Tutaj teraz następną czynnością Jest taka czynność, że musimy dokręcić tą flanszę. No jest na dwóch śrubach. Dokręcając tą flanszę, tam między nią a głowicą jest taki pierścionek specjalny uszczelniający i on będzie się zaciskał na tym przewodzie wysokiego ciśnienia i nam uszczelni. Tu wróciłem do głowicy jeszcze, żeby pokazać, jak to wszystko już jest zmontowane. I po dokręceniu właśnie tej flanszy dopiero dokręcamy przewody wysokiego ciśnienia. No i mamy to wszystko już dokręcone. Są przewody, przewód wysokiego ciśnienia łączący pompę z przewodem wysokiego ciśnienia wkręconym we wtryskiwacz. Jak to się mówi, wszystko jest już na ten dokręcone z siłą o momencie właściwym, jaki miał być. Teraz założymy tylko osłonę. No i jak wspominałem wcześniej, na końcu dokręcaliśmy śruby na klawiaturze, to znaczy dociskowe wtryskiwacza, nie? No i tam też już mówiłem, że to ma być dokręcone siłą o momencie 125 plus minus 10 Newtonometra. Teraz zakładam osłonę i po założeniu osłony, no są osłony pomp paliwowych, no wiadomo, że muszą być, bo w razie by nam jakiś przewód wysokiego ciśnienia pękł, czy strzelił, czy powstałaby jakaś nieszczelność, no mogłoby narobić to troszeczkę nam kłopotu dużo, a tak to jednak zostanie to w środku, nie? Jakie gorące paliwo, no to by mogło poparzyć. No i tak powolutku poparzyć, no to bardzo dobrze poparzyć, bo to powyżej 100 stopni, a dokładnie to powiem w następnym odcinku, jak będę omawiał system paliwowy, który prowadzi na wirówki później. No, zaczniemy od zbiorniku, pójdziemy później poprzez settling, później po kolei zbiornik rozchodowy, później wirówki są, także to wszystko po kolei omówię, jak dostaje się paliwo do tych pomp paliwowych, a później na wtryskiwacze. Na wtryskiwacze to już wiecie, bo teraz pokazałem, jak to się odbywa przy wymianie wtryskiwaczy.
Także zapraszam serdecznie do oglądania moich filmów. Będą one coraz bardziej ciekawsze. No oczywiście o ile mi pozwoli na to czas, nie? Bo nie zawsze jest możliwość, że można nakręcać film. Są to pewne utrudnienia. Też nie mogę zajmować się tylko nakręcaniem, ale muszę i pracować. Tak to już wszystko wygląda terminowo. No ale większość swoich filmów kręcę w czasie wolnym od pracy. No tutaj akurat nie mogę tak zrobić, no bo jednak wymieniam wtryskiwacze w czasie pracy. I chciałbym się tym podzielić z wszystkimi, jak to trzeba robić, co i jak po kolei. Może to się przyda przyszłym mechanikom, którzy zamustrują do pracy na statkach morskich i będą tak wykonywali tą ciężką pracę w siłowni statkowej. No, powiem, że tu jest zawsze głośno. Brudno to niekoniecznie, tylko przy brudnych pracach. A jeszcze ostatnia taka inspekcja, podniesiemy, obejrzymy, czy wszystko jest w porządku i udamy się na zasłużony odpoczynek. To znaczy udam się na zasłużony odpoczynek. No oczywiście i mój kolega też, który tu ze mną, kolega mechanik, który tu ze mną robił, ale no nie chciał się pokazywać. Nie zmuszę nikogo, żeby się pokazywał na moich filmach. Pokazuję tylko tych, którzy wyrażą na to zgodę.